Polska opinia publiczna została poruszona przez niespodziewaną konferencję prasową Ewy Zajączkowskiej, znanej dziennikarki i komentatorki politycznej. W swoim emocjonalnym wystąpieniu Zajączkowska przedstawiła alarmujące informacje, które, jak twierdzi, mogą wpłynąć na przyszłość Polski. Jej słowa odbiły się szerokim echem zarówno w mediach, jak i wśród polityków. Co takiego powiedziała? Czy naprawdę możemy spodziewać się kryzysu na miarę tych, które już widzieliśmy w historii naszego kraju? Przeanalizujmy, co wiemy na ten moment. Niepokojące fakty. Co ujawniła Zajączkowska? Podczas swojego wystąpienia Ewa Zajączkowska poruszyła kilka kluczowych kwestii. Problemy gospodarcze. Według Zajączkowskiej najnowsze dane ekonomiczne wskazują na spowolnienie wzrostu gospodarczego, co w połączeniu z rosnącą inflacją może doprowadzić do poważnych problemów dla polskich rodzin. Zajączkowska ostrzegła, że portfele Polaków mogą wkrótce być znacznie lżejsze. Zagrożenie polityczne. Dziennikarka wspomniała o możliwych napięciach na arenie międzynarodowej, które mogą mieć wpływ na bezpieczeństwo Polski. Zajączkowska zwróciła uwagę na sytuację w regionie i podkreśliła, że Polska musi być przygotowana na różne scenariusze. Chaos w administracji. Zajączkowska skrytykowała obecne władze za brak transparentności w kluczowych sprawach, takich jak wydatki publiczne czy polityka zagraniczna. Polacy mają prawo wiedzieć, co się dzieje za kulisami, mówiła z przekonaniem. Reakcje społeczne i polityczne. Opozycja. Lider Koalicji Obywatelskiej Donald Tusk szybko odniósł się do słów Zajączkowskiej na swoim profilu społecznościowym. Ewa Zajączkowska ma rację. Polska potrzebuje nowych, przejrzystych zasad i przywództwa, które będzie dbać o dobro obywateli. Rząd. Rzecznik rządu w swoim oświadczeniu określił wypowiedzi Zajączkowskiej jako spekulacje, które mają na celu destabilizację sytuacji w kraju. Podkreślił również, że polska gospodarka jest w dobrej kondycji, a wszelkie obawy są przesadzone. Media. Polskie media podzieliły się w ocenie wystąpienia Zajączkowskiej. Część komentatorów uważa, że jej słowa były zbyt alarmistyczne, podczas gdy inni chwalą ją za odwagę w poruszaniu trudnych tematów. Co może czekać Polskę? Analiza scenariuszy. Scenariusz 1. Stabilizacja. Jeśli rząd zdecyduje się na szybką reakcję i wdroży skuteczne reformy, Polska może uniknąć najgorszego scenariusza. Stabilizacja gospodarki i poprawa komunikacji z obywatelami mogłyby przywrócić zaufanie do władz. Scenariusz 2. Pogłębiający się kryzys. Brak reakcji na problemy wskazane przez Zajączkowską może prowadzić do dalszego wzrostu napięć społecznych i gospodarczych. W takiej sytuacji Polska może stanąć w obliczu protestów i większego niezadowolenia społecznego. Scenariusz 3. Zmiana władzy. Jeśli obecne napięcia będą się nasilać, przyszłoroczne wybory mogą przynieść zmianę na scenie politycznej, a nowy rząd będzie musiał zmierzyć się z odziedziczonymi problemami. Dlaczego wystąpienie Zajączkowskiej jest ważne? Ewa Zajączkowska, choć nie jest politykiem, od lat cieszy się dużym zaufaniem wśród Polaków jako osoba, która nie boi się mówić prawdy. Jej wystąpienie przypomniało wielu obywatelom, jak ważne jest zaangażowanie w sprawy kraju i świadomość tego, co dzieje się na szczytach władzy. Jej apel o większą transparentność i odpowiedzialność może stać się katalizatorem zmian w polskiej polityce. Podsumowanie słowa Ewy Zajączkowskiej to sygnał ostrzegawczy dla Polski. Choć nie wszyscy zgadzają się z jej diagnozą sytuacji, jedno jest pewne. Polska stoi przed ważnymi wyzwaniami, które wymagają szybkich i przemyślanych działań. Czy rząd zdoła odpowiedzieć na te wyzwania? A może obawy Zajączkowskiej okażą się przesadzone? Jedno jest pewne, nadchodzące miesiące będą kluczowe dla przyszłości naszego kraju.